Z Mławy. I sto dwadzieścia siedem i trzydzieści osiem. Ja w międzyczasie, proszę Państwa, może powiem, że jedenasty Ogólnopolski Bieg między Zamkami sponsorowali Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego, Zarząd Mazowiecki T K K M w Warszawie, Prezydent Miasta Ciechanów, Wójt Gminy Opinogóra Górna i numer osiemdziesiąty siódmy. Witamy Panią kolejną na linii mety. Wiktor Skamariola z Jednorożca. Starostwo Powiatowe w Ciechanowie to ciąg dalszy sponsorów: Muzeum Romantyzmu w Opinogórze, Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie, Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych w Ciechanowie, Hotel i Restauracja Korona w Ciechanowie, Farmex Ciechanów i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Ciechanowie. To byli główni sponsorzy dzisiejszego biegu. No wiadomo, do tego, żeby bieg się odbył, przyczyniło się jeszcze wiele innych osób, którym serdecznie dziękujemy. I z numerem pięćdziesiątym szóstym Pepłoński Andrzej Ciechanów, teraz numer sto pięć, numer piętnaście i numer sto osiemdziesiąt trzy.
Przekręcił pan Jan, tam przy medalach gdzieś poszedł. Nie, to tam przy stoliku, pochylony. Nie wiem, coś tam z kartonów chyba wyjmował.
I z dwudziestym siódmym numerem Lubowiecki Łukasz z Gdańsk Ciechanów. sto dziewięćdziesiąty szósty numer. czterdzieści dwa, sto czterdzieści.
I tuż przed linią mety dwie panie. Numer dwadzieścia dziewięć to jest pani Anna Klep z Ciechanowa. sto czterdzieści trzy pani Szczepaniak Aneta również z Ciechanowa. A teraz witamy sto czterdzieści osiem Długołęcki Mariusz również z Ciechanowa. A przypomnę, dwunasta trzydzieści biegi dla dzieci, a tymczasem numer czterdzieści osiem pan Kazimierz Staroń. A ja jeszcze przypomnę Państwu, w szkole nieopodal tutaj muzeum za, za ogrodzeniem dostępne są prysznice, z których można skorzystać po biegu. sto siedemdziesiąty dziewiąty numer startowy. To był pan Nowakowski Czesław z Warszawy. I pan Artur w towarzystwie dwóch pań, no nie, numer dziewięć, pani Ewa Ciechanów, pan Artur Winiarski i druga pani z numerem sto trzydzieści osiem. Kołakowski Rafał z Ciechanowa i kolejny zawodnik również tutaj śmignął. I uwaga, jeszcze zawodnicy są na trasie, bardzo proszę. Bieg dla dzieci i młodzieży będzie na dole obok stawu po godzinie dwunastej trzydzieści. To jest informacja, jaka do mnie dotarła, więc już lada chwila zaczną pewnie nam się zbierać dzieci i młodzież i będą zapisy. osiemdziesiąt pięć. Stańczyk Daniel z Ciechanowa. pięćdziesiąt jeden.
Cieśniewski Jarosław z Działdowa sto dwadzieścia. Pan Gil Wojciech z Warszawy sto trzydzieści dwa. Pabich Marek z Kargoszyna.
Roman, zawodnik nie biegnie.
Uwaga, uwaga, witamy kolejnego zawodnika. sto trzy numer startowy. Pan Maczkowski Andrzej z Sierpca.
Roman, Roman, na wózku masz jednego.
I witamy kolejnego zawodnika. Wielkie brawa, proszę Państwa, na wózku dziesięć kilometrów to naprawdę spory wysiłek. Numer siedemdziesiąty siódmy. Pan Brzostek Krystian ze Szczytna i numer sto czternaście, sto piętnaście. Borkowska Edyta i Bojarski Dominik Iłowo Osada. To już jest na pewno końcówka tego biegu. Już jeszcze zostało już niewielu zawodników na trasie, bo dzisiejszy bieg, jak widzimy, w znakomitym tempie, w znakomitym tempie przebiegli prawie wszyscy uczestnicy. I prosimy tego pana, który zgubił numer. Prosimy do biura zawodów. Pana, który zgubił numer. Prosimy do biura do pomiaru czasu, ponieważ nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować, jak nie będziemy mieć numeru startowego.
Olka! Dawaj, dawaj! Tak.
sto trzydzieści pięć i sto trzydzieści cztery miały te panie, które przed chwilą biegły na linię mety. Była to pani Pawlik Olga z Kargoszyna i pani Jeziołkowska Renata z Ciechanowa. Proszę Państwa, sto osiemdziesiąt jeden osób mamy już na mecie. To jest, to są ci, którzy już ukończyli, więc na razie trudno powiedzieć, ile osób jest na trasie jeszcze, dopóki e, wóz z napisem koniec biegu nie dojedzie, nie będziemy jeszcze wiedzieć, ile osób jest na trasie.
Idziemy na
Nie, mój syn będzie biegł. dwieście metrów. Ale jeszcze chodzić nie potrafię, wiesz. Ale ty mógłbyś mieć.